Zadanie 14. Ciąg geometryczny określony dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 1 jest rosnący. Wszystkie jego wyrazy są dodatnie. Ponadto spełniony jest warunek taki. Niech Q oznacza iloraz tego ciągu wtedy. I musimy wyliczyć nasze A1. Jak zwykle spójrzymy w nasze oto tablice maturalne, a w nich różne magiczne rzeczy, między innymi takie oto wzory. I co ja tu mam i z czego ja chcę, czekajcie, z czego chcę skorzystać. Więc wiemy, że A3 równa się A1 razy A2. Wiemy też, że A3 to się równa, stąd to wiemy. A1 razy Q3 minus Q minus 1 to się równa A1 razy Q do drugiej. Wiemy, że A2 to się równa A1 razy Q do drugiej minus 1, czyli A1 razy Q do pierwszej, czyli A1 razy Q. Oj, przepraszam, miało być Q, nie G. I mamy Q. Więc tak. Za A3 tutaj damy to nasze zielone to. Za A2 damy to, bo tutaj to A2 wyliczyłam. Więc tak. A1 razy Q do drugiej równa się A1 razy A1 razy Q. I co my tu mamy? A1 razy Q do drugiej równa się A1 do kwadratu razy Q. I tak, ja bym obustronnie podzieliła najpierw przez A1. I co otrzymam? A1 razy Q do drugiej przez A1 równa się A1 do drugiej razy Q przez A1. Ping, ping, ping z kwadratem. I zostało mi Q do drugiej równa się A1 razy Q. Chcę wyliczyć moje A1, czyli podzielę obustronnie przez Q. I mam Q kwadrat przez Q równa się A1 razy Q przez Q. Q nam się poskracało tu też. I co mi zostało? Q równa się A1, czyli odpowiedź B jest odpowiedzią poprawną. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, pisz śmiało.